Trener Piotr Szafranek, Olimpia Unia Grudziądz po zwycięstwie trzy do zera z Dekorglassem Działdowo. Można było przewidywać, że zwyciężycie tutaj z Dekorglassem, ale że aż trzy do zera, spodziewałeś się tego?
Znaczy, no, przy, przy, za, nasi zawodnicy grudziądzy w całości byli w, na turnieju Pro Touru w, Bremie, w Bremie. Wrócili w sobotę. No trochę tak była nie wiadomo, jakie będą dyspozycje, tak? Bo tam naprawdę dużo, dużo mieli gier, zwłaszcza Yoshida. Na pewno byliśmy faworytem. Rundę zasadniczą wygraliśmy zdecydowanie. Wygraliśmy dwa mecze z Działdowem, u nas trzy do zera, tutaj trzy do jednego. Na pewno ich nie, nie zlekceważyliśmy. Przygotowaliśmy się tak jak należy. I, i myślę, że tutaj było korzystne dla nas ustawienie. W pierwszym meczu Van Young wygrał z Wrablikiem, z liderem tej drużyny, który tutaj, w, w, zwłaszcza w Działdowie, jest bardzo groźny. Ograł prawie wszystkich zawodników naszej polskiej Superligi. I to zwycięstwo, tak można powiedzieć, otworzyło nam drzwi do, do wygrania całego pojedynku. Jestem bardzo, jestem zadowolony szczególnie z tego trzeciego pojedynku Patryka Zatówki, który miał trochę, Xu Weiliang zresztą bardzo dobrze grał, Patryk Zatówka miał trochę problemów, przegrywał dwa do jednego, w czwartym secie też nie najlepiej rozpoczął, jednak wytrzymał trudy tego spotkania, trudy tego seta, wygrał tego seta i w, w całości pojedynek i myślę, że to, że to taki jest największy pozytyw tego spotkania.
A jest coś, z czego jesteś niezadowolony po tym meczu?
No wiadomo, no, yy, można, można jeszcze od Patryka oczekiwać lepszej gry, zwłaszcza że trochę uważam, że zagrał za pasywnie w niektórych momentach i trzeba na pewno będzie pracować jeszcze nad, yy, ma też wiadomo, ze strony backhandowej troszkę słabszy, słabszy jest, musi pracować nad tym. Jednak yy, wygrał pojedynek w play-offie, rok temu też bardzo dobrze się prezentował w play-offach. Myślę, że to go wzmocni psychicznie i, i będzie to szło w dobrym kierunku.
Zamkniecie ten półfinał w dwóch spotkaniach?
Bardzo byśmy chcieli, ale czy nam się to uda, no to zobaczymy w sobotę. Na pewno drużyny z Działdowa nie zlekceważymy. Staranie się będziemy przygotowali od jutra, od jutra już do meczu rewanżowego. I jeżeli zagrają nasi zawodnicy tak, jak potrafią, będą w dobrej dyspozycji, myślę, że, że powinno być dobrze.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.